Kochani aniołki, kochane, kochane, witajcie, witajcie. Słuchajcie, aniołeczki weźmiemy sobie na ten piątek dwa, które dyskutują lub rozmyślają. A mamy taki piątek właśnie tutaj z tym śniegiem jako drugi. A trzeci tutaj mamy od Lucynki Sierzchowskiej. Jeszcze go nie rozpakowałam, bo jest taki ładny, piękny. Więc go jeszcze trzymam <laughs> na czarną godzinę. Śmieję się. Ale tu mamy jeszcze wyrocznie na piątek. Z pierwszego czytania z energii na piątek. Melancholia. Może go rozpakować? Może go rozpakuję. No to jest świeczka, wiecie? Ojej. O, tak wygląda. <laughs> Pociesznie. Zobaczmy, co aniołki chcą wam powiedzieć na piątek. Mam nadzieję, że już wybraliście 1, 2, 3. I dzisiaj zrobimy troszkę inaczej, nie? Dzisiaj zrobimy inaczej, dlatego że ja sobie wzięłam i mi to ładnie rezonowało. Ale to teraz chcę zrobić dla was. Dla was na piątek. To jest taka podpowiedź, nie? Ja tak słucham aniołów, bo one, te podpowiedzi są takie przydatne. Naprawdę. Nie kłamie. Poprosimy. Co tu na piątek dla was? Anioły chcą przekazać. O, i teraz tak. Dwa aniołki dla was. Jako pierwszy. Jako pierwszy. I jest ci powiedziane tak. Jedyneczko. Przynoszę ci wiadomość od ukochanej zmarłej osoby. Wiedz, że jestem szczęśliwy i spokojny. Wiedz, że bardzo cię kocham. I proszę, nie martw się o mnie. To jest dla kogoś wyjątkowego. Ktoś, kto z tym się zmierzył. To jest dla ciebie wiadomość. I podpowiedź druga.
Kompromis. Dziś fajnie jest, żeby iść na kompromis. Dziś fajnie jest, by się dogadać. Kompromis. Ok? Idziemy na kompromis. Rozmawiamy. Słuchaj, tak czy tak, tak czy tak. Ustalamy. Nie, że twoje ma być na wierzchu. Nie, że tamtej osoby ma być na wierzchu. Ma być pół na pół. Dochodzimy do pewnego kompromisu. Ty sprzątasz łazienkę, ja sprzątam kuchnię. <laughs> Albo ja gotuję, ty idziesz na zakupy. Coś w tym stylu. Nie? Będzie ważny tego dnia kompromis z kimś. Pójście na kompromis. I wiadomość dla kogoś od osoby, która odeszła. Gdzieś tutaj nad tobą czuwa drugi aniołek ze śniegiem. Jest ci powiedziane tak. Słuchając głosu swojego serca, przyciągniesz do siebie samo dobro, a wręcz nawet dobrobyt. Słuchaj głosu swego serca. I drugi aniołek podpowiedź. Tak. <laughs> Wszystko na tak. Wszystko, co dziś myślisz, chcesz, jest na tak. Wszystko ci się uda załatwić. Tak, to ty. Tak, to twój dzień. Tak, to jest dzień, kiedy możesz mówić. Tak, zrobię to. Tak, pokonam to. Tak, uda mi się. Tak, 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 rób to. Fajny dzień. Słuchaj swego serca. I przyjdzie dobrobyt. I mówi, jeszcze anioł potwierdza. Tak, przyjdzie do ciebie dobrobyt. Jak posłuchasz swego serca. I trzeci aniołek. Świeczka. Może tu. Co dla was? Jest to dla ciebie wskazówka. Spędź troszkę czasu samotnie na łonie natury, medytując o swoich pragnieniach i zamiarach. Poproś anioły, by pomogły ci nabrać optymizmu. A więc gdzieś tam zaduma, melancholia, pobycie samym ze sobą, medytacja, połączenie z górą, z aniołami. I wtedy, bo może masz takie pesymistyczne myśli, nie? Że nie będzie dobrze, że coś tam, że coś tam.
I tu przyjdzie ten optymizm. Te anioły dadzą ci tyle optymizmu, że to poczujesz, że jednak będzie dobrze. A więc spędź troszkę czasu samotnie, na łonie natury. Piękna pogoda. Słuchaj, korzystaj z niej. I druga podpowiedź od aniołków. Zaczekaj. A więc zaczekaj. Jeśli coś chcesz dzisiaj zrobić, zaczekaj. Chcesz coś zacząć. Chcesz coś na siłę, nie wiem, pojechać. Zaczekaj. Chcesz coś rozpocząć. Zaczekaj. Zaczekaj. Ty masz tutaj zatrzymać się. Po prostu. Nie? Może chcesz kupić coś przez internet. Zaczekaj, bo to nie ten dzień. Jest to wskazówka dla ciebie. Zaczekaj. Więc weź ją sobie do serca, bo to ważna informacja. Nie pochopnie, nie szybko. To nie jest ten dzień. Dziś masz zaczekać. Wstrzymać się. Dziękuję, kochani, i wspaniałego piątku. Buziaki. Pa, pa.